Instytucja, która utworzyła nam kanon, dwieście lat później zrezygnowała z, z koncepcji, że jest wędrówka dusz, czyli reinkarnacja. Ale że już był kanon utworzony, to trzeba było jakoś to tak wszystko przetłumaczyć, żeby tej reinkarnacji za bardzo nie było widać. Znaczy, żeby było widać, że żyjemy tylko raz, potem jest sąd i to kiedyś tam, i po, po tym wszystkim jest albo życie wieczne, albo życie, yy, albo męki wieczne. I tam wszędzie, gdzie jest w Nowym Testamencie wieczne, słowo wieczne, yy, jest słowo AION. I to słowo AION w zależności od kontekstu yy, jest przetłumaczone albo świat, albo właśnie wieczny. Myślę, że słowo wieczny, czyli coś, co trwa nie, nieustannie i nieskończenie, jest najgorszym tłumaczeniem tego słowa. Myślę, że to jest tak celowo zrobione, żebyśmy nie doszli do pewnych spraw i nie mogli przeczytać logicznie, nie doszli do logicznych wniosków, żebyśmy ciągle mieli zamieszanie, bo, bo najlepiej się kontroluje jakimi ludźmi, którzy nie wiedzą do końca, nie mają poznania i, i giną w związku z tym, tak? Mój lud ginie z braku poznania. Więc lepiej ludzi trzymać w tym braku poznania, bo wtedy można nimi kontrolować, a w końcu zginą i tak dalej. Słowo AION w zależności od kontekstu jest przetłumaczone jako świat. Można go rozumieć jako jakiś okres czasu albo jakąś czasoprzestrzeń. Ale myślę, że w niektórych wersetach można to słowo przetłumaczyć jako stan rzeczy, stan umysłu. Myślę, że w większości wersetów można go przetłumaczyć jako stan rzeczy i stan umysłu. Można go też przetłumaczyć w niektórych wersetach jako wcielenie, jeżeli się pokusimy o taką, e, taki sposób tłumaczenia. I myślę, że wtedy można, mo- mogą się nam rozjaśnić niektóre wersety. Nie chcę wam tego narzucać, nie chcę uważać, że tak jest na pewno. Chcę po prostu troszeczkę rozświetlić e, ten Nowy Testament, żeby, żebyśmy chociaż zaczęli e, brać pod uwagę taką ewentualność, bo ona jest bardziej logiczna niż to, co do tej pory czytamy w Piśmie i rozumiemy coś jako coś wiecznego, czyli nieustającego. Bo jest to nielogiczne. Wiecie, jeżeli wiara jest oparta na czymś, co jest nielogiczne, to jest udawaną wiarą, bo można oczywiście wierzyć, jak to przed chwilą rozmawialiśmy z chłopakami, że dwa plus dwa jest pięć i można usilnie w to wierzyć, ale nasz umysł będzie przeciwko takiej wierze i będzie to udawana wiara. Coś musi być logicznego, żebyśmy mogli, żeby ta wiara była pewnością, bo jest napisane w Hebrajczykach, że wiara jest pewnością. Ale jeżeli coś jest nielogiczne, to jest to niepewne. Zgadza się?
I dobrze jest brać pod uwagę inne ewentualności, inne interpretacje, inne tłumaczenia tego, w czym jesteśmy zamknięci. Okej. Jak wiemy, ten świat ogłupia nas i zapodaje nam określony stan umysłu. Zgadza się? Nie bierzcie wzoru, to jest werset z dwunastego Rzymian. Tam jest przetłumaczone to, nie bierzcie wzoru z tego świata. Ale myślę, że przeczytajmy to jako na przykład stan umysłu, czy, czy stan rzeczy tego świata. Możemy dojść, dojść do zupełnie innych wniosków. Nie bierzcie wzoru z tego stanu umysłu, umysłu tego świata. Lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Wiem, że mamy się udoskonalać w miłości, tak? A ta doskonałość jest właśnie w stanie umysłu, zgadza się? Bo wtedy kochamy, miłujemy braci. Ale ten świat daje nam jaką miłość? Miłość warunkową, uzależniającą od siebie nawzajem. Ten stan umysłu ciągle coś chce robić jakiegoś deala, tak? Ludzie wchodzą w związki, ale to jest ciągle coś za coś, czyli jest ciągle miłość warunkowa. A my mamy nie upodobniać się do wzoru tego stanu umysłu, ale mamy się przemieniać przed, przez właśnie odnawianie umysłu. Czyli wielu uważa, że ten świat ma wiele mądrości do zaoferowania. Ale niechaj nikt nie łudzi się, jeśli ktoś spośród was mniema, że jest mądry w tym stanie umysłu, w tym stanie rzeczy. Niech się stanie głupim, by posiadł mądrość. W Jakuba jest napisane, jeżeli komuś z was brak mądrości, niech się o nią modli. Myślę, że ten świat nie jest w stanie nam zapewnić mądrości. Myślę, że wszyscy jak tu siedzimy się zgodzimy w tym, tak? Że mądrość tego świata jest głupotą dla Boga. I mało, że ten świat nas ogłupia, to jeszcze ma mnóstwo narzędzi, by nasz umysł był wypełniony troskami. Posiane między ciernie, pamiętacie, pamiętacie tę przypowieść? Oznacza tego, kto słucha słowa, lecz troski tego aionu, lecz troski tego umysłu tego świata. I uda bogactwa zagłuszają słowo, także zostaje bezowocne. Czyli znowu tu jest mowa o stanie, jakimś stanie umysłu, stanie rzeczy, stanie rzeczy tego świata, który ciągle nas chce wpędzić w jakiś kołowrotek wyścigu szczurów, <clears throat> biegania od pierwszego do pierwszego z jakimś króliczkiem, tak? Wtedy mamy ułudę bogactwa i to zagłusza Chrystusa w nas. Czyli stan umysłu zagłusza Chrystusa w nas. Odciąga nas od tego, co istotne. I albo żyjemy cielesnymi troskami i pielgrzymujemy w oglądaniu, albo chodzimy w duchu. Co człowiek sieje, to i żąć będzie. Kto sieje w ciele swoim, jako plon ciała zbierze zagładę. Kto sieje w duchu, jako plon ducha zbierze stan umysłu dający życie. Zgadza się?
Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie ginął już, ale miał stan umysłu dający życie. Czym jest życie wieczne z poprzedniego nauczania? Jest je, poznaniem jedynego prawdziwego Boga. Poznanie jedynego prawdziwego Boga to stan umysłu dający życie. Zgadza się? Amen. Wydał samego siebie i za nasze grzechy, aby wyrwać nas z obecnego złego stanu umysłu, który daje, wciska nas ten świat. Zgodnie z wolą Boga, bo Bóg chce, aby wszyscy byli zbawieni i doszli do poznania prawdy i do zbawienia, czyli do życia wiecznego, czyli do stanu umysłu dającego nam życie. Tak? Taka jest wola Ojca. I On nas wyciągnął ze złego stanu umysłu. Ale niestety nie każdy chce porzucić tą cielesność. Ci, którzy polegają na duchu, dziedziczą stan umysłu dający życie, a ci, którzy polegają na ciele, synych rzeczach, stan umysłu, w którym się męczą. Wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tego i mnie nie uczyniliście. Pójdą ci na stan umysłu, w którym się męczą. Jeżeli innych tak traktujemy, jeżeli robimy im różne kuku, to prędzej czy później nasze sumienie nas męczy. Tak? Zgadza się? Nasz stan umysłu nie da nam spokoju. Męczymy się. Sprawiedliwi zaś przejdą do stanu umysłu dającego życie. Bo ten świat nie jest zbudowany na dobrym i złym, ale jest zbudowany na życiu i śmierci. Albo masz stan umysłu, który daje ci życie, albo masz stan umysłu, w którym się męczysz. To jest tak zwana gehenna właśnie. Czyli gehenna to jest stan umysłu, w którym się męczysz. To są właśnie męki wieczne przetłumaczone w naszych Bibliach. I czytamy to i po prostu nie mamy świadomości tego, o czym czytamy. Jakaś abstrakcja. I wielu niestety woli się męczyć, bo diabeł, czyli uniwersalny umysł tego świata, zaślepia ludziom oczy. Ewangelia nasza jest ukryta. To tylko dla tych, którzy idą na zatracenie. Dla niewiernych, których umysły zaślepił Bóg tego umysłu. Bóg tego stanu rzeczy. Aby nie olśnił ich blask Ewangelii chwały Chrystusa, który jest obrazem Boga. I po to właśnie Chrystus wlewa w nas swojego ducha, by ten nas olśnił blaskiem Ewangelii. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, mowa ciągle o Duchu Świętym, o Duchu Prawdy, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem ducha wytryskującej ku stanu umysłu dającego życie. I Duch Prawdy chce nas prowadzić w całą prawdę i objawić nam rzeczy przyszłe. Nie wszyscy jednak słuchają i polegają na Duchu i zagłuszają Ducha Świętego, zgadza się? Bo Pismo często mówi coś przeciwnego niż Duch Prawdy w nich. Tak? Coś przeciwnego.
Jeśli ktoś powie słowo przeciw synowi człowieczemu, będzie mu odpuszczone. Lecz jeśli powie przeciw duchowi prawdy, który jest w nim, mówi, nie, Bóg nie jest miłością bezwarunkową, co ty mi gadasz, duchu prawdy? Jeśli ktoś coś powie przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie mu odpuszczone ani w tym stanie umysłu, ani w przyszłym. Zamyka się na Ducha Świętego, który chce go wprowadzić w całą prawdę, czyli chce go wprowadzić do życia wiecznego. Czyli do aionu dającego życie. I on mówi, nie, nie zgadzam się, ja jednak pozostanę w tym i pozostaję w tym aionie, w tym złym stanie umysłu. Dlatego Jezus mówił, badacie pisma, bo sądzicie, że w nich zawarte jest, myślicie, że to jest stan umysłu dający życie. E. To właśnie dane, to one właśnie dają o mnie świadectwo. A do mnie przyjść nie chcecie, aby mieć życie. Bo w piśmie nie ma stanu umysłu, który daje życie. Ten stan można osiągnąć tylko słuchając ducha i poznając Ojca. A to jest życie aionu. A to jest stan umysłu dający życie, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Czyli nie gdy jesteś kozą czytającą książkę, ale gdy jesteś owcą słuchającą głosu, możesz osiągnąć ten stan umysłu. Moje owce słuchają mojego głosu, a ja znam je, idą one za mną i ja daję im stan umysłu dający życie. Nie giną już one w tym złym stanie umysłu, w zgrzytaniu zębami, płaczu i zgrzytaniu zębami. I nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Jezus nie mówił, kto ma oczy do czytania, ale ciągle mówił, kto ma uszy do słuchania mojego ducha, bo moje słowa są duchem i życiem. Kto słucha słowa mego i wierzy w tego, który mnie posłał, ma stan umysłu dający życie i nie idzie na sąd, lecz zmartwychwstał, przeszedł ze śmierci do życia. Kto słucha słowa, a że słowo stało się ciałem, innymi słowy, kto spożywa ciało moje i pije moją krew, ma stan umysłu dający życie. Kto wieczerza tą świadomość tego, co zrobił Chrystus dla nas, ten ma stan umysłu dający życie. I wskrzesza nas. Przeszliśmy, przechodziliśmy, przeszedł stan, yy, czas przeszły dokonany, przeszedł i to jest jego, to jest nasz czas, yy, dzień ostateczny, w którym mamy stan umysłu dający życie. Jest wielu, którzy czują się niegodni tego stanu umysłu i do nich napisane zostały te słowa. Paweł i Barnaba powiedzieli odważnie, należało głosić Słowo Boże najpierw wam, skoro jednak odrzucacie je i sami uznajecie się za niegodnych stanu umysłu dający życie. Zwracamy się do pogan.
Wolą polegać na prawie, w którym słyszeli, że powiedziano: nieprzyjaciela będziesz miłował, a... Znaczy przyjaciela będziesz miłował, a nieprzyjaciela będziesz nienawidził. A jak wiemy, każdy, kto nienawidzi swego brata, jest zabójcą, a wiecie, że żaden zabójca nie nosi w sobie stanu umysłu dającego życie. Każdy z nas jednak w końcu przyjdzie po rozum do głowy i wiemy, że Syn Boży przyszedł i dał nam rozum, abyśmy poznali prawdziwego, że jesteśmy w prawdziwym Bogu, w Synu Jego Jezusie Chrystusie, On zaś jest prawdziwym Bogiem i stanem umysłu, który daje nam życie. Badacie, badajcie wszystko, a co szlachetne, zachowujcie. Jeżeli odpowiadam wam taka interpretacja na szybciutko, żeby popatrzeć się na te nauczanie też poprzednie w takim świetle, to okej. Jeżeli moja, moja interpretacja, że życie wieczne, czyli życie Aionu, to jest stan umysłu dający życie, wam nie odpowiada, nie musicie tego brać pod uwagę. Ok? To było takie szybkie nauczanko, żeby popatrzeć na to w innym świetle.